No siema, to jest mój pierwszy film na moim kanale, fajnie jakbyście mnie przyjęli. A dzisiaj będziemy grać na serwerze EARTH SMP na craftcube.pl. Więc my zaczynamy i bez zbędnego przedłużenia zapraszam do oglądania. Więc my no zaczynamy właśnie, my teraz zaczynamy i nie obraźcie się, please, bo po prostu jak przed odcinkiem jeszcze pierwszym tym moim zrobiłem sobie daily i był legendarny klucz i wylosowałem to. Zrobiłem jeszcze kamienne itemy, więc się proszę nie obraźcie. Nie wiem, tak po prostu, bo teraz mi przyszło do głowy. Tak po prostu, że chcę sobie tak nagrać odcinek pierwszy i w ogóle. Więc no. Więc dobra, my zaczynamy i pójdziemy na RTP. A, i zapomniałem, żebyście zostawili lajka i suba, będzie mi bardzo miło. Więc dobra. Jesteśmy na jakiejś, chyba nie wiem, na pustyni gdzieś, ale nie wiem. To jest Afryka? Nie, dobra, nieważne. Nie jest chyba Afryka, nie wiem. Czekajcie, możemy ten... Czekajcie. Dobra. Możemy ten sprawdzić na tej mapie. Tylko możecie napisać w komentarzu, jak ten. Możecie napisać w komentarzu, jak się znajdzie, bo ja właśnie nie wiem, bo pierwszy raz gram na EARTH SMP, na tym serwerze i w ogóle ogólnie pierwszy raz na EARTH SMP. Nie wiem, gdzie mogę tam na mapie znaleźć siebie. Nie wiem. Kurde. Jestem gdzieś na pustyni, chyba tutaj gdzieś. Nikt mnie nie zabił. Dobra. Nikt chyba mnie nie zabija. To git. Dobra. No chyba nie ma, dobra. To my dalej idziemy do gierki. Idziemy najpierw. Jeszcze raz pójdziemy na nowe RTP. O, dobra, lepszy spawn. Tylko tu jest jakieś chyba ta działka. A tu nie, to tutaj chyba. Nie, nie wiem. Dobra. Tutaj i pójdziemy do jakiegoś cave'a i pokopać na żelaznego seta. Ten film nie będzie bardzo krótki albo za długi, nie wiem, tak po prostu. Taki luźny odcinek dzisiaj. Może będzie z tego seria, że będę ten nagrywać. Ten. I spróbujcie dobić 5 łapek w górę, to będzie mi bardzo miło. O, węgiel. Zbieramy na coś na przykład. Będziemy mieć jakieś żelazo czy coś.
Dobra. Tutaj lecimy. Nie wiem, gdzie ten, możemy... O kurde. Czekaj. Napiję się i wezmę kolejną butelkę. I odkryłem, że jak będę ciągle pić, to tam gdzie jest zmęczenie, no to mi też to tylko muszę kilka razy popić, ale nie chcę mi się tego robić. Ostatni raz wypiję i biorę. Dobra. Trójki. Dobra. Tutaj. Musimy znaleźć jakiegoś cave'a. Albo pójdziemy... Wiem, że możemy dzisiaj... O, dobra, lepszy spam. Możemy dzisiaj jeszcze nie zdobyć żelaznego seta, ale spróbujemy w drugiej części, jak nagram. Albo że będziecie coś innego chcieli. Ale to zobaczymy. O, portal do Netheru. Zbiorę obsydian. Zbiorę obsydian. I po prostu nie wchodzę, tylko zbiorę obsydian. Przyda się może tam gdzieś na inny portal, jak się osiedlę gdzieś. Może kiedyś stworzę jakiś ten. A nie, tu chyba nie da się, dobra. Nieważne, bo chciałem ten stworzyć klan jakiś, ale nie wiem, czy się da. Bym stworzył taki dla widzów. Ale chyba się nie da. No nie, chyba nie. Dobra. Możecie napisać w komentarzu ten, jak się jest na tej mapie EARTH SMP na tym CraftCube, no to ten, możecie powiedzieć jak ten. Bo jestem jakby co na lobby, na tym, nie, na EARTH SMP hashtag 2, tu, tam piszę nawet. Tylko, no, po prostu. I może jak jestem na tej mapie, to może jestem na EARTH SMP hashtag 1, no ale ja nie wiem. Nie wiem, jak to przełączyć, możecie napisać jakoś. Więc no. Musimy znaleźć, albo dobra. O dobra, muszę sobie zjeść. I pójdziemy chyba w dół po prostu, bo nie mamy co. Bo tu nie ma żadnych cave'ów. Albo mogli zamurować i tyle. Dobra, pójdziemy tutaj. Zobaczymy, czy coś tu jest. Dobra. O, tutaj coś jest. O, dobra, tutaj pójdziemy. A, dobra, tu nic nie ma, ale pójdziemy tu. Tak. Żebym nie spadł. Może być lawa też. Ale bardzo często się kopię w dół od razu, ale teraz się boję, bo tu może, bo to jest, dużo ludzi jest tu. Jest, nie wiem, ile tu pisze, nie wiem, czy tak około może 200, nie wiem, ale jakby na tym trybie. Na EARTH SMP 2. Dobra.
Albo że będziemy po prostu tak normalnie szukać, ale nie wiem. O, dobra, aha. Dobra. Mamy pierwsze żelazo. Ile mamy? Co? Jak wejść? O, ja już mam całego seta. Co? Jak 50... Nie wiem, czemu. Jak to się... Może, że jakoś... Może przez tego, bo ja mam... Jeszcze zabrałem przed odcinkiem no tego kopacza. O, dobra. Czyli na pewno zdobędziemy. Kopacza przed odcinkiem jeszcze wziąłem, więc no. Więc może przez to jeszcze, że tak dużo tego dostałem. Dobra. Tutaj postawimy piecyki. I tutaj pyk, pyk i pyk. I teraz pyk, pyk i pyk. Dobra. Zabudujemy się, żeby nikt tutaj nie widział. O kurde, czemu blindness? Nie wiem, dobra. Czekajcie, zobaczymy na mapie coś. Zobaczymy. Czekajcie, może jeszcze ogarnę to jakoś. Nie wiem. A czekajcie, napiszę coś na czacie. Dobra. Bo tu jakoś to działa jakoś, bo tu piszę, ale nie wiem. Nie wiem. Players, aha. Markers, nie wiem co to. No właśnie o to mi chodzi. Ale chyba to jest jakby też inne lobby, nie wiem. Dobra. Dobra, pierwsze żelazo. Więc to będzie jakiś taki luźny odcinek, jak zdobywam sobie żelaznego seta. Dobra. I może w następnym odcinku zrobię jakąś bazę. Dobra, już mamy 3/4 seta. Jeszcze ten hełm. Boże. Dobra. Jak słyszycie jakoś na przykład klawiaturę czy coś, no to sorry, po prostu może w następnym odcinku jakoś to wyciszę. Bo nie wiem jeszcze jakoś, jak to zrobić. Dobra, już mamy, nie wiem ile już trwa ten odcinek. Nie wiem, gdzieś taką, no 8 minut chyba. No już mam całego seta. <laughs> Dobra, no to fajnie. Teraz kilofu się nie opłaca i nie będę tracić. Dobra. Jeszcze zrobimy wiadro i zrobimy tak, tak, żeby nikt tu teraz nie przyszedł. I tak. Dobra. I tak to mamy.
Wywalimy jakieś śmieci. A to jeszcze? Nie wiem. Dobra. A, jeszcze tarczę zrobimy. Sobie. Dobra. Będziemy taki survival robić. Może w następnym odcinku zrobimy ten bazę. Dobra. Ostatnie te żelazo. Tu sobie schowam. Dobra. Dobra. I to zdobędziemy. Idziemy na spawna. O, ale tam nawet widać, że mam kopacza. Więc no. Dobra. Zdobyliśmy nawet no w 10 minut. No jakby w 8 minut. Już trwa 10 minut ten odcinek całego seta. Więc bardzo fajnie. Więc no, my chyba za chwilę będziemy kończyć, bo to będzie taki po prostu zdobyłem seta w kilka minut, po prostu. Coś takiego będzie ten set, ten, nie set, tytuł, coś takiego wymyślę coś. Jeszcze miniaturkę będę musiał zrobić. Dobra. No to ten, my chyba kończymy. Jeszcze możemy coś zrobić. Dobra, o kurde. Dobra, musimy jeszcze, pójdziemy na... Czy możemy? Jeszcze weźmiemy, dobra. Możemy zniszczyć? Możemy. Czekajcie, jeszcze nie kończymy filmiku. Jeszcze tutaj. Weźmiemy lawę. Więc no. Więc bardzo fajnie. My uciekamy na spawna. Dobra. No to my idziemy. My kończymy filmik. To jest taki luźny filmik pierwszy. Dobra. No to my kończymy.